Pan tutaj kilka razy podał przypadki morderstw, które zostały dokonane przez obcokrajowców, tak? To przeczytam panu wpis profesora Marcina Matczaka, który polemizował na X-ie z Łukaszem Warzechą.
Mhm.
On pisze tak. Gdy morduje ksiądz, ostatni przypadek spod Grójca, broń Boże, nie wolno uogólniać. To był przecież incydent, jednostkowy przypadek, a każde inne spojrzenie to infantylizm. Ale gdy morduje imigrant, to już co innego. Wtedy odpowiedzialność zbiorowa staje się nie tylko dopuszczalna, ale wręcz obowiązkowa. Co pan myśli na temat tej myśli?
Demagogia. Demagogia, aczkolwiek nie pozbawiona jakiegoś tam, jak to zwykle w przypadku demagogii, zawsze jest jakiś zalążek sensu, tylko wykoszlawionego sensu, więc rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Po pierwsze, nie chodzi o to, kto kim jest. To tak naprawdę to jest sugestia. To jest nie wprost wypowiedziane oskarżenie o to, że dyskutowanie o przypadkach przemocy czy przestępstw kryminalnych ze strony cudzoziemców nie ma na celu żadnego dobra wspólnego i ostrzeżenia przed zmniejszeniem poziomu bezpieczeństwa, a jest wyłącznie taką praktykowaniem uzewnętrzniania swoich uprzedzeń. No i być może sam profesor Matczak w to wierzy. Natomiast oczywiście tak nie jest. To, co on przemilczał w swoim wpisie, to są wskaźniki procentowe obecne w wielu państwach europejskich, wskazujące na różnicę w skłonności, jakby w częstotliwości popełniania przestępstw. Dla przykładu teraz jakby upowszechniły się dane, że Wenezuela czy Kolumbia, z której pochodzili sprawcy ostatnich morderstw z społeczności cudzoziemskiej w Polsce, są w absolutnym szczycie tabeli, jeżeli chodzi o częstość popełnianych przestępstw kryminalnych, szczególnie tych takich najostrzejszych typu morderstwa.
Ale przyzna pan, że nie wszyscy Wenezuelczycy i Kolumbijczycy są mordercami.
Ale no jasne, oczywiście. Oczywiście, oczywiście.
Ale jeżeli o czymś takim się mówi, to niektórzy Kolumbijczycy mogą czuć się
Więc nie wolno, oczywiście Matczak ma rację, że nie wolno stosować odpowiedzialności zbiorowej i postrzegać całych narodów przez pryzmat stereotypu, czy całych grup zawodowych, klasowych, rasowych, wszelakich, tak?
dotknięci.
Natomiast wolno i należy widzieć prawidłowości statystyczne. I o te statystyki musimy się upominać, musimy się czasem o nie spierać. Trzeba też wziąć pod uwagę i powinniśmy mieć to na radarze, kogo z danych narodów przyjmujemy. Dlatego, że w danym narodzie, weźmy Kolumbijczyków czy Wenezuelczyków, jest jakaś elita, są jacyś ludzie średni, jest jakiś bardziej obszar marginesu społecznego, patologii. I teraz pytanie, kto do Polski przyjeżdża, kto prowadzi jakąś selekcję, kto bada. Słyszałem ostrzeżenie, pisał, nie pamiętam już kto, ale ktoś z obecnych mediów społecznościowych, że jego kolega Kolumbijczyk, profesor czy nauczyciel akademicki w Polsce, jest przerażony tym, kogo my obecnie sprowadzamy, bo mówi, to są najgorsi z mojego kraju. On sam jako Kolumbijczyk mówi, nie bierzcie ich. To nie są ci, z którymi powinniście w ogóle się zadawać. Ja sam jako Kolumbijczyk, ja bym ich tu nie chciał, tak? Ja dotychczas kojarzyłem Kolumbię bardziej z intelektualnymi myślicielami, nie wiem, Nicolas Gomez Davila, prawda, <laughs> pewne szczyty wyrafinowania intelektualnego w obszarze konserwatywnym, a tu nagle przyjeżdża ktoś, kto, prawda, tam nożem czy butelką drugiemu zrobi krzywdę.
No, często z kartelami narkotykowymi.
No i jakby jesteśmy Polakami i wiemy, że w naszym narodzie też jest intelektualna elita, są średniacy i są gangsterzy, są ludzie, którzy robią złe rzeczy.
Ale do zbierania
Wyjechali za granicę, robią złe rzeczy, tak?
jabłek nie przyjedzie tutaj profesura z Kolumbii.
No okej, natomiast powinniśmy, pytanie, czy potrzebujemy do zbierania jabłek <laughs> Kolumbijczyków, może lepiej maszynę do zbierania jabłek, żebyśmy zrobili jakiś program wsparcia na automatyzację, natomiast zdecydowanie w tym kierunku bym szedł i to już się dzieje na przykład w Chinach na sporą skalę, mimo że oni ludzi akurat mają mnóstwo.
Czyli robotyzacja zamiast imigracji.
Natomiast jakby prostszych prac nie musimy wykonywać elitą, wystarczą nam normalni, uczciwi ludzie. I to, na co ja próbuję zwrócić uwagę i w ogóle my w Konfederacji, czy w ruchu narodowym i szerzej w Konfederacji, to że w tej chwili nasze państwo nie wdrożyło żadnego przemyślanego systemu limitowania i selekcji opartej o kryteria, o wywiady tych, których do naszego kraju wpuszczamy. No więc jeżeli się odda na przykład wykonywanie tej czynności tego operatora agencji, kto sprowadza, przecież to są często cudzoziemcy, to się przenika z jakimiś mafiami przemytniczymi, albo nie przenika, ale to są po prostu cudzoziemcy, którzy mają gdzieś, jak nasz kraj będzie wyglądał za 15 lat. Oni po prostu zarabiają na jakimś operowaniu międzynarodowym ruchem migracyjnym i tyle. I jakby nie rozumiem, dlaczego kolejne rządy przyzwoliły na taką sytuację.
Okej.
Gdybyśmy mieli wpływ na Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, byłoby to w ten sposób zmienione.
Panie marszałku, teraz seria pytań od naszych widzów, jest ich sporo, więc proszę o krótkie odpowiedzi, bo chciałbym możliwie największą grupę usatysfakcjonować. Nikita Pawlienko, czyli prawdopodobnie ktoś ze wschodu. Panie pośle, skoro uchodźcy z Ukrainy w 2024 roku dodali około 2,7% do PKB i netto do budżetu 15 miliardów złotych, to dlaczego chcecie zaostrzać politykę migracyjną?
Po pierwsze, nie do końca wierzę w te liczby. Ile? 2,7% PKB? Nie wierzę w te liczby.
2,7.
Natomiast
No ale przecież chyba widz sobie tego nie wymyślił.
nie wymyślił. Są różne ośrodki, które przedstawiają swoje kalkulacje.
Jako człowiek, który trochę, jak to się mówi nieładnie, grzebał w danych wytwarzanych przez nasze państwo, mogę powiedzieć, że nie istnieją twarde dane, na podstawie których można by to policzyć. W związku z czym, niezależnie czy ktoś poda taką liczbę, czy inną, są to szacunki. Szacunki są funkcją sposobu szacowania. Więc możemy sobie podyskutować z tym, kto wytworzył te szacunki, przedstawić inne szacunki. Natomiast to jest trochę wtórne. Nawet gdyby miał rację, nawet gdyby to nie było 2,7, tylko 5% PKB, państwo nie jest komercyjną spółką. Państwo jest dobrem wspólnym wszystkich Polaków, społeczeństwa, które to zamieszkuje. I państwo ma oczywiście na celu wytwarzanie bogactwa, natomiast nie jest to cel jedyny. Obok tego jest kontynuacja demograficzna narodu, który to państwo stworzył, odzyskał jego niepodległość.
Wie pan, jakie są wskaźniki demograficzne?
Są słabe, jeżeli będziemy zasiedlać swój kraj masową imigracją, będą jeszcze gorsze.
Dramatyczne. No dobrze, pana zdaniem lepiej zapraszać czy wpuszczać Ukraińców, czy Kolumbijczyków?
Obok tego jest ani to, ani to. To jest kolejna fałszywa alternatywa.
Czyli nie Kolumbijczyk, nie Ukrainiec, tylko robot.
Ukraińcy muszą obronić swoje państwo i odbudować. Kolumbijczycy mają swoje państwo i powinni uczynić Kolumbię <laughs> wielką ponownie.
Dobrze, ale kogo pan weźmie do roboty na budowach w Polsce?
Natomiast my mamy Polskę i się musimy zatroszczyć o Polskę.
Roboty? No nie ma pan jeszcze tak wykwalifikowanych robotów, przynajmniej w tym momencie, bo ja nie widziałem na budowie żadnego robota. Zazwyczaj to jest robotnik z taczkami. <laughs>
A ja widziałem, mamy już w Polsce technikę druku 3D w betonie i rozwijają się również, są już w Stanach są już budowane przez drukarki 3D osiedla mieszkaniowe.
No to prawda. Czyli stawiamy na robotyzację. Jasna odpowiedź. O, dzisiaj nawet premier Tusk pokazał głowice na posiedzeniu rządu właśnie wytwarzane w technice 3D.
Natomiast panie redaktorze, dobrze.
Atrapy, atrapy.
Dokończę tylko. Nie jestem dogmatykiem.
Okej.
Nie wykluczam tego, żeby przy jednych czy drugich pracach jedną czy drugą inwestycję współuczestniczyli ludzie z zagranicy. Natomiast rozróżnijmy pomiędzy migracją czasową, zmianową, rotacyjną dla konkretnego projektu, a migracją osiedleńczą albo już pal 6, czy legalną, czy nielegalną. My nie możemy dopuszczać masowej migracji osiedleńczej. Są państwa na świecie, które są to państwa pozaeuropejskie, które świetnie kontrolują swoje własne państwa. Często są to państwa arabskie, muzułmańskie, które świetnie kontrolują swoje własne państwa. Bardzo prowadzą hermetyczną politykę, jeżeli chodzi o wpływ polityczny czy kontrolę kapitałową, natomiast jednocześnie dopuszczają migrację do wykonania konkretnych prac, ale nie obdarzają jej prawami politycznymi.
Okej.
I więc odpowiedź dla tego pana jest taka: fajnie, jeżeli ktoś, kto tutaj jest, uczciwie pracuje, robi tak zwaną kontrybucję do naszego PKB, wszystko na swoim miejscu. Natomiast to ciągle nie jest argument, żebyśmy tutaj nasze państwo zasiedlili ludźmi z całego świata.